17 lutego 2020. Pierwsza świeża tyka. Do tej pory trzy stare znalazłem z tamtego sezonu, a dzisiaj mamy pierwszą świeżą tykę. Dziesiątaczek. 22 lutego 2020. Leży duża tyka. Niestety pierwszy filmik mi się nie nagrał, jak emocje były jeszcze większe. Muszę ponownie nagrywać, ale zrzuta położyłem tak samo. Coś pięknego. Widziałem z daleka, że to jest naprawdę duża, duża tyka. O, widać, tak ładnie. O, kurczę. Coś pięknego, taki widok. 3 kilo ma na pewno. 22 lutego 2020. Mamy kolejnego zrzuta, ale niestety nie będzie on prawdopodobnie do pary. A znaleźliśmy 3,21 tykę, a tutaj mamy niestety. Nie, to nie będzie to. Kurczę, niestety. 23 lutego 2020. Wczoraj znalazłem dwa zrzuty. Jedna tyka 3,20 prawie, druga kilo 95. Ale widzę, że mamy chyba do pary. Mam nadzieję, bo to jest niedaleko. O, widać coś tam. Dobra, zobaczymy. No są emocje, ja pierdzielę, żeby był do pary, to naprawdę to będzie ładna para. Tak, to jest zrzut, czy nie? Tak, to jest zrzut, o Jezu. Dobra, jest para. O matko. O Jezu. Ale czy to to? Kurczę, no nie wiem. No nie wiem. Tak, tak, to będzie to. Super, jest, mamy do pary. 7 marca 2020. Kolejna tyka w tym sezonie. Około 15 metrów zauważona. O, staniemy. Lewa tyka, ale to nie jest ten byk. Widziałem byka z lewą tyką. No proszę, no ładnie. Ładny, ładny.
Jest sztuka. Przy samej drodze, godzina 8, myślę, że to leży tyka. Niedawno jedną znalazłem. 7 marca, no ładny dzień. Tak, to jest kolejna tyka. Ale co to jakieś jasne, coś małego. Ale jest, to jest prawa tyka od tego byka, którego widziałem. Ja pierdzielę. Ale ułamany, ale szpetny. No, ale sztuka jest. O kurcze. Tu, a tutaj droga. Przy samej drodze, ale fuks. 7 marca. W końcu mamy pierwszą świeżą tykę. 2 tygodnie chodzenia. No na szczęście udało się znaleźć, bo już straciłem nadzieję. Leży sztuka. No niezbyt wielka, ale jest. Super. 9 marca 2021 roku. Mamy drugą świeżą tykę. Powoli szczęście zaczyna dopisywać. No, ładnie. Świeżynka. Dziesiątaczek. 25 marca 2021 roku. Chodzę sobie po lesie i patrzę, jest sztuka. Tak, nawet się nie nastawiałem na zrzuty. Jest.